Siemano, dziennik pokładowy z szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Operacja Alien, czyli testujemy e, Aliena. Znaczy testujemy. Mamy, jesteśmy na polu cztery przecinek cztery hektara i mamy tutaj trzy różne siewy. siewy. E, I ten. I tak, pierwszy siew. Ogólnie pierwsze siewy zaczęliśmy w dwudziestego szóstego, czyli w czwartek. I dwudziestego siódmego, czyli w piątek. dwudziestego ósmego tutaj, tu siane było Alienem, operacja Alien. I po tej sobocie, zobaczcie, jaki tu jest skorupa się zrobiła z wierzchu. To są wschody po Alienie. sześć przecinek cztery kilograma, bo ustawiliśmy około sześciu kilogramów, można powiedzieć. Ustawiliśmy trzy przecinek dwa, ale wyszło tak, że no błąd w sztuce, pośpiech, szybko, szybko, bo to naprawdę nie było czasu i powschodził gęsto, ale chciałbym wam powiedzieć o tym, że tu spadło praktycznie trzydzieści ponad litrów wody przez dwa dni. Cały czas lało i nawet później przyjechaliśmy trzydziestego pierwszego albo trzydziestego, tam, tamtą stronę dosiewaliśmy, bo tak, ogólnie historia, powiem wam tak, wygląda tak, że w sobotę tu sialiśmy, ja jechałem na dożynki, bo byłem starostą, więc tu Olek działał z bratem. Okazało się, że nie pomnożyli razy dwa wykręconej próby z pośpiechu, wiadomo. Człowiek w stresie, szybko, z pośpiech, to tamto, no wybacza się takie błędy. To jest nie problem, że tam jest trochę gęściej, znaczy dwa razy gęściej. Mi się też kiedyś udało posiać y, chyba ponad pięć i pół kilo i był piękny rzepak, więc tutaj nie ma co ten, roślina jest taka elastyczna, że ona zredukuje i się dopasuje do, do warunków. Później, po niedzieli, poczekaj, tak, to tak, dwudziesty ósmy sobota, dwudziesty dziewiąty, czyli trzydziestego. trzydziestego było tutaj dosiewane, z-, ja byłem z bratem, pokażę wam filmik, w jakich warunkach oraliśmy. Wszyscy się tutaj, dzwoniło do mnie parę osób i się dziwiło, że co ty robisz? No mówię, no, no, no sieję rzepak. Jak? Przecież nie da się wjechać. Leje cały czas. Ani tak, ani tak, nikt w ogóle nie da się wjechać. No ale my, pokażę wam urywki teraz filmu, jak to było z siewu z bratem. No w deszcz po prostu co chwilę lało, przestawało, lało, przestawało. Zmokłem jak kura.
Ale leje. A co jest najlepsze, że no podczas takiej ulewy też orka może się udać, bo, bo następnym razem idzie w bruzie suchej. Tu już jest sucha ziemia. Więc za każdym razem, chociaż doleje deszcz, jedzie w suchym. No jednym kołem jedzie na półmokrym, no to wiadomo. Ale jak zblokuje, no to mimo wszystko te dwa koła mają dobrą przyczepność. Także nawet w takich ekstremalnych warunkach można siać alienem. To jest się właśnie trzy przecinek trzy kilogramy, dwa przecinek siedem kilograma tu chyba ustawiłem. E, także tak to wygląda. O, tu macie roślinkę, tu, tu, tu. No wiadomo, nieraz są bliżej siebie, trzy, później to jest też kilka, później przerwa. No wiadomo, tu jest tak, no to, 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 to rzutowe, to są siewniki pneumatyczne, ale to i tak wiadomo, że nie ma najmniejszego jakiegoś tam problemu, bo rzepak jest taki, że on może być w rozstawach nawet siedemdziesiąt centymetrów i on będzie pięknie rósł. Właśnie się zastanawialiśmy, czy nie zrobić tutaj co drugą ścieżkę, ale daliśmy sobie spokój na razie i mówimy na razie tradycyjnie co, co, co te piętnaście centymetrów, czy to, co dwanaście i pół tu jest. Coś takiego. I teraz tak. Tu z bratem posialiśmy trzydziestego, a trzydziestego pierwszego po prostu nie było opcji wjechać na to, co, co brakło, bo brakło im tego rzepaku, a oni się skapli dopiero tutaj, że im brakło. Tu, tu się skapnęli. I to, to było po prostu nieobsiane, więc przyjechałem siewnikiem trzydziestego pierwszego we wtorek i dosiałem. I ten rzepaczek wygląda tak. Z trzydziestego pierwszego. Po deszczach. No, wyostrzyć bym poprosił. Dziękuję. E, ale zobaczcie. Po deszczach. Fajnie. Ziemia jest tutaj mięciutka, elegancka. E, tutaj było akurat, gdy lało. Zobaczcie, jaka ziemia jest. U góry jest sucha, tu na tych górkach. Suchutka, ale tutaj, gdzie kółka, zobaczcie. Mamy wilgoć. Jest wilgoć. Tu jest wyschnięta. Te góreczki, one fajnie osłaniają tutaj nam te roślinki.
e, przed czymkolwiek, deszczem, wysuszeniem, czy czym, jakimiś wiatrami. E, w zimę zobaczymy, bo to i tak będzie roślina wystawała. To nie będzie tam jakiegoś w ogóle miało wtedy sensu, e, te rowki. Ale chcę wam powiedzieć, w sobotę, w niedzielę, całą niedzielę lało, cały poniedziałek, w sumie to w poniedziałek wtedy tutaj sialiśmy, to lało, czyli tutaj spadło ponad trzydzieści litrów od soboty. I zobaczcie, nie ma problemu ze wschodami. Wszystko pięknie, ale teraz tak. Sialiśmy jeszcze rzepak, tak jak mówiłem na początku, dwudziestego szóstego w czwartek. I on, pojedziemy teraz, pojadę na pole specjalnie i skleję ten filmik od razu z tamtym, z dzisiejszego dnia, bo byłem wczoraj i ja mówię, o, jeszcze nie powschodził, o, takie są. O, gdzieś takie, gdzieś takie są yy, te. I to gdzie niegdzie, to nie ma tak, jak, tak równo jak tutaj. Naprawdę jest różnica po cyrusie, po wodzie. Jest zabetonowany rzepak po prostu. To samo u sąsiada, też jeszcze dwa dni wcześniej ode mnie siał. Miało być piękne wschody, a okazało się, że się zabetonował rzepak. No. Także o to mi chodzi, o ten beton, że jest, są takie, już drugi rok tak się zdarzyło, że w tamtym roku tak samo. Posialiśmy, przyszedł ulewny deszcz, zabetonował nam rzepak, nie dość, że później żółkły te liścienie, rzepak przyhamowało i jeszcze nie mógł się przebić przez tą warstwę tutaj siewną. A zobaczcie, jakie ładne już korzonki puszcza. Zobaczcie, sześć dni, sześć dni i zobaczcie, jaki system korzeniowy już pięknie idzie na boki i w ogóle. Bardzo ładnie. Tu jest tylko i wyłącznie na razie na oborniku. Nawozu pod korzeń nie zaaplikowałem, azotu nie zaaplikowałem, bo w tym roku nawozy są cholernie drogie. Będę dawał prawdopodobnie wszystko na wiosnę. I teraz tak. To, co najważniejsze, do czego ja zmierzam ogólnie, do betonu. Pojedziemy tam i zobaczymy, czy ja ręką, tą ręką, zrobię coś takiego. Zobaczcie na to. Widzicie to? Wykopałem. Wkopałem się bez problemu i ta skorupka tutaj, zobaczcie, to jest mięciutkie, widzicie? Trochę zniszczę sobie, tu chwasty porosną. To nic. Ale zobaczcie, to wszystko jest, wszystko jest piękne i kruche, mięciutkie. Przez to roślina nie ma problemu się przebić.
Także e, ja siejąc już drugi raz tym Alienem, teraz jestem przekonany w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, że rzepak jest, że lepiej wschodzi po Alienie niż po na przykład Orka i siew Cirrusem. Cirrusem. E, mamy dużo, dużo pewniejsze wschody. No zobaczcie, no tu jest tylko jeden dzień różnicy, a on dopiero tutaj wychodzi. Pewnie jest też głębiej posiany. To na bank, o, nawet widać. Zobaczcie. O, i to dużo za głęboko. No niestety, Cirrusa płycej się nie da zrobić. No, zobaczcie, dlatego. Głębokość po Cirrusie jest, no jest taka, jaka jest. A po Alienie, tu damy po Cirrusie, a to wykopiemy sobie po Alienie. O, roślinkę. Zobaczcie. No, nie chcę się ułożyć, bo to krzywo, ale nie dość, że krótsza. No zobaczymy. Dobra, szybsze, szybsze wschody są, bo e, lepsze aparaty są wysiewające na kółeczkach. No, także mamy taką różnicę, prawie o centymetr. E, Alien sieje na centymetrze, e, Cirrus dwa, dwa i pół wysiał. No nie dało się inaczej. I tak odciążyłem całą belkę e, no, w Cirrusie, żeby nie, nie było docisku. I ogólnie no nie dało się płycej. On tak sieje, Cirrus tak sieje właśnie. Cirrus, Cirrus lubi, no niestety jak jest u nas jest letka ziemia po orce, no, no ciężko jest utrzymać głębokość centymetr. No naprawdę nie da się. Nie da się w Cirrusie tego zrobić. dwa, dwa i pół, nawet do trzech, dlatego wtedy ten pewnie nam zabetonowało rzepak. A tu w, w Alienie jest to, że jest precyzja. Dobra. Tyle z tego, e, jeszcze, jeszcze tylko się teraz włączę. Jak wrócę, e, jak wrócę do, do tam na, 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 na miejscowość, gdzie jest ten drugi rzepak, co był siany pierwszy, czyli dwudziestego, dwudziestego szóstego. To wam pokażę, jak on wygląda. I później będziemy ogólnie obserwować przez całą zimę, jak wygląda tu rzepak. Będziemy porównywać z, z siewem tam, gdzie mamy na wiosce, na drugiej wiosce. No niestety nie dało się tutaj zrobić. Znaczy w sumie mamy siew tradycyjny i taki, tylko że są odstępy czasowe plus minus jeden dzień, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Także ogólnie system Alien ja uważam za, możecie się ze mną nie zgadzać, zgadzać, nie zgadzać, ale jest bardzo fajnie. Ogólnie yy, piękne wschody, yy, szybko, ekonomicznie, jeden przejazd, nie muszę później jeszcze raz latać tutaj siewnikiem. Yy, także wolniej się sieje, bo sieję tam sobie siedem, siedem osiem na godzinę, spokojnie, tak powolutku.
Ale mamy zasiane i jednym przejazdem i tam dużo paliwa nie, nie zje, a to już jest plus. Na powiedzmy na stu hektarach zaoszczędzimy dziewięć litrów, bo tyle pali Cirrus. Powiedzmy nawet dziesięć. Bo w orce spalił mi zdychę przy Cirrusie Deutz. To mamy tonę. cztery tysiące złotych. pięć tysięcy złotych. Bo teraz po pięć złotych jest. Cholerne paliwo. Yy, I ten. I możemy pięć tysięcy do przodu na, na stu hektarach. No to tylko tak mówię, przybliżenie. No ale to każdy grosz do grosza i się tu nazbiera, tak? pięć tysięcy zaoszczędziliśmy, więc mogę jechać na... Edi może jechać w końcu na jakieś wakacje. Albo kupić sobie te. Mogę kupić sobie, nie wiem, coś tam. No waciki. No nie waciki. Na pewno bym coś zainwestował za to. Za te pieniądze zaoszczędzone. Dobra, bo ciągnik kurka wodna. Mogłem go zgasić. Kurde, ględzenia. dwanaście minut. Ogólnie nie wiem, nie wiem jak wam, ale mnie się to podoba. Jak wam się też podoba, kciuk. I jeśli widzicie w tym dalszy ten ciągnięcie tego, napiszcie coś tam w komentarzu, że wyraźcie swoją opinię na temat tego. No, są minusy oczywiście Aliena. Nie ma, nie ma takiej maszyny, która ma same plusy. Są minusy. Na przykład yy, znaczy jest sposób, bo znaczy my źle zaczęliśmy, bo brat zaczął yy, gdzieś odtąd tutaj yy, orkę, a powinien zacząć od samego rogu. Cztery przynajmniej albo pięć przejazdów od początku do końca musiałby rogi yy, tak robić, żeby po prostu doorać do końca. Czyli wjeżdżać na drugie pole. No albo, albo na poprzeczniaku, czyli robić taką kopertę, można powiedzieć, żeby było zaorane, bo Alien wystaje trochę i jeśli byśmy mieli tam taki jak płot jest, no to byśmy tego w tę stronę nie doorali, ale wzdłuż później byśmy doorali jakoś. No i a, a najlepiej po prostu, ja przyjechałem później Cirrusem, to poprawiłem po prostu tu, gdzie była bruzda, bo tam było tak też yy, nieładnie, bo jeden przejazd to wiadomo, a no ale w rzepaku i tak się kosi wysoko, wysoko, nie musi być pięknie idealnie, ale na zboże to by było najlepiej, by było tak zrobić, że siejemy środek alienem, a poprzeczniaki yy, powiedzmy zaora się i się sieje siewnikiem, wtedy lepiej się to doprawi w ogóle. Albo przed, przed tym alienem musiałaby być po prostu talerzówka, żeby to wyrównać tam yy, orka, bo po orce zawsze bruzdy wyorujemy, tak? Dobra, koniec ględzenia. Yy, jeden minusik taki, yy, tak jak mówię, yy, przy alienie, o widzicie. Taka, taka po prostu jest nierówność. Ja wiem, że to od razu O B, niedobre, nie, to skreśla w ogóle wszystko.
Całego Aliena. Ale to jak woli, jak ktoś chce mieć idealnie pięknie, no to może robić tak jak robi. Ja, my nikogo nie namawiamy do niczego. To jest w sumie nasze doświadczenia. Jak ktoś będzie widział w tym sens, to będzie tym robił i siał. I, i zarabiał pieniążki, tak? Na pewno mamy plusik na wschodach. Wschody są rewelacyjne. Tu jest poprzeczniak. O. Wschody są bajka. Normalnie bajka. Schody są rewelacyjne. Ja tu później przyjechałem właśnie i wziąłem Cirrusem. Zobaczcie, jakie było błoto po Cirrusie. Ja to ubiłem oczywiście, nie? Ja to już zabetonowałem tutaj, gdzie ten. Yy, po te poprzeczniak. To już jest beton. No ale też schodzi. Schodzi rzepaczek po Cirrusie. To jest będzie w sumie też podwójnie posiany. Ale to nic. Ale wyrównałem go Cirrusem, mówię, żeby nie było nie tak bardzo brzydko i w ogóle. Dobra, na razie, trzymajcie się. Jestem na drugim polu, na tym właśnie zabetonowanym. Zobaczcie, jak to wygląda. Totalny beton. Yy, I tak. cztery i pół hektara. Siane dwudziesty szósty yy, sierpień. Przed deszczami w sobotę zaczęło lać. Niedziela, poniedziałek lało trzydzieści ponad litrów tutaj. Yy, no i mamy takie wschody. Oto dwudziesty szósty sierpień. Zobaczcie. Tak to wygląda. Jeden piczek, drugi piczek, później pustka, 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 pustka. No źle to wygląda. Następny. Ewidentnie. Tu się, co tu się stanęło? Już coś gryzie. Albo wyśnie może. O, tu jest. Wychodzi. Też za głęboko oczywiście posiane Cirrusem. To też się do tego ma, że Cirrus jednak do tych rzepaków średnio się nadaje. Zobaczcie, jak, jak, jak męczy się rzepaczek. To jest po prostu utopienie rzepaku. No ale nie dało się, chociaż powiem wam, że mimo wszystko, że było fajnie, wilgotno, o, rzepaki są, ale one się nie mogą przebić. One się robią takie, yy, można powiedzieć, takie sprężynki z nich i one nie chcą, nie mogą się przebić. Ewidentnie za głęboko są. Zobaczymy, jak głęboko tutaj ziarko jest umieszczone. No dwa, dwa, dwa i pół centymetra. Gdzieś tak. Ale widać, że zobaczcie, no po prostu się męczy, tak? Widać, że skręca lewo, prawo, szuka, szuka jakiejś tej drogi, żeby przebić się przez tą powierzchnię.
Chwasiki, no, no jest ten rzepak, wychodzi. No ale to nie jest to, co po Alienie, powiem wam. A poza tym e, sami ocencie, no zobaczcie, no tu, tu nie ma, że w rządkach jeden, jeden przy drugim wzeszedł, tylko wzeszedł tam, gdzie któryś, które silniejsze ziarko to wschodzi. No i zobaczcie, jest beton. A jeśli chodzi o kopanie, już jest ciężko. Opór, tu już jest zbite. O, tu już muszę naprawdę się wkopać z całej siły. E, ogólnie z wierzchu może nie jest taki straszny beton, ale jest to twarde. Tu ubite, zobaczcie. Pięścią tego nie wbije. No jest zbite po prostu. Tak wygląda po orce i po Cirusie. Trochę martwicy to nic. No ale zobaczcie, kopię i tu jest wszędzie. Widzicie to? Beton. Beton zaraz pod tym, tam gdzie koła przejechały, to jest beton. No i nie wiem, czy nie, nie próbuję wam tego czegoś tam udowodnić, tylko chcę wam pokazać różnicę. No, różnicę między orka i siew, czyli wały oponowe Cirrusem, Amazonem, czyli jakimkolwiek nawet Horschem. Ewidentnie nam ubija tą ziemię, tym bardziej, że spadło trzydzieści litrów wody, gdzie w, z ziemi cały tlen nam po prostu e, wypchnęło, bo woda, wiadomo, jeśli wody dużo jest naraz, a tak było właśnie przez dwa dni, lało i lało, to niestety yy, ziemia siada, ubija się, czyli robi się beton, zasklepia się. Chociaż to jest piasek, a już nie powiem, co będzie na ziemiach gliniastych, zwięzłych. Tam to ewidentny beton i tego już na pewno ziarko nie przybije. Tutaj na szczęście jest tak, że to jest piach i te ziarko, które jest głębiej posiane yy, i zbite jeszcze przez tą wodę, przez ten beton, ono jeszcze ma szansę wyjść. Ono jeszcze wyjdzie. Tylko zobaczcie, tu jest dwa dni wcześniej, w normalnym, optymalnym warunkach i ten. No i mamy średnio to wygląda te, te wschody. Nie podobają mi się ogólnie. Tutaj idzie dołek, nie wiem, tu może być bardziej zwięzła, to troszeczkę płycej się posiało. O, tu już jest lepiej. Tak, tu gdzie bardziej zwięzła ziemia, gdzie siewnik, e, tarcze siewnika na przykład szły płycej, no wygląda to lepiej. Zobaczcie, już jest tak liścień, liść przy liścieniu, ale zobaczcie, co się dzieje. Już yy, robactwo atakuje rzepaczek. Ale to normalne, to zawsze jest tak w rzepaku, że te liścienie pierwsze to podgryzają te muchy. Pchełki. Ogólnie pchełki. Już, już trzeba by było pryskać. Ledwo wzeszło, już trzeba było pryskać, ale no zaprawa niby jest. No to zobaczymy, no powinna działać, tak?
Chyba. Dobra. E, ogólnie co dzisiaj robię? Dzisiaj robię akcja wapnowanie granulatem. Bo nie ma czasu na zwykłe magnezowe. Poza tym damy tylko to na podtrzymanie, można powiedzieć. W tym roku zamiast nawozów fosforowo-potasowych dajemy wapno, żeby przetrwać ten ciężki rok, w którym mamy bardzo duże ceny yy, nawozów. No i tyle. Tyle z tematu. Ratujemy się wapnem. Nic innego nam nie zostało. Dobra. Biorę się za robotę, bo szkoda czasu. Czas ucieka. Jeszcze trzeba, tu będzie siane, to jest akurat wapno pod żyto, a teraz daję akurat jeszcze na rzepak. Damy taką dopałkę z tego wapna i ten, żeby to fajnie działało, żeby ten rzepaczek miał to, co trzeba. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, jakby na tą stronę trochę słabiej leciało te wapno, albo mi się tylko tak zdaje. Bo może pod słońce. Dobra, nieważne. Na razie. Także widzicie, beton, beton, zabetonowany rzepak, ale on, on, on ma szansę. W tamtym roku to samo było i, i, i sobie poradził, i zdążył wyrosnąć, także wszystko było ok. Także w tym roku mam nadzieję, że będzie podobnie, że to się uda zrobić, jakoś wy, wyprowadzić ten, ten rzepaczek. Dobra, sypiemy wapno na rzepaczek. Na razie. Granukal oczywiście, jakby ktoś chciał wiedzieć, granukal to trzysta kilo na hektar. Cena w granicach trzystu złotych za tonę. Jakbyś, żebyście się nie pytali, to już wiecie. Na razie.